Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie serdecznie. Z tej strony Karolina.
I Diana.
Właśnie ze mną teraz Diana. Diana przyjechała z daleka, bo aż z Warszawy i przywiozła ze sobą te oto cuda, czyli Huawei Pura 70 Ultra i Xiaomi 14 Ultra. Przy okazji Diana prowadzi bloga TechnoSenior, na którego serdecznie zapraszamy.
Technosenior.
I ten filmik powstał właściwie dlatego, że obydwie lubimy to, co robimy, tak? I chciałyśmy Wam pokazać te trzy smartfony w różnych scenariuszach, bez oceniania, bez mówienia, który jest lepszy, który gorszy. To ocenicie sami. Miałyśmy cały jeden dzień i cały jeden wieczór. A co z tego wyjdzie? Przekonacie się zaraz, jak pokażą się zdjęcia i filmy.
A trzeci smartfon to?
Vivo X100 Ultra. Zapomniałam, bo już go tyle <laughs> używam, że skupiłam się na tych dwóch, których obecnie nie miałam. Także co, zapraszamy.
Lecimy ze zdjęciami i filmami, a na koniec to do Was zależy, który smartfon wybierzecie najlepszy.
Dokładnie, bo każdy z Was zwraca uwagę na coś innego, a tutaj będzie tyle różnych scenariuszy, że myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. No to lecimy.
Lecimy.
Jak makro, to głównie kwiatki. Kwiatki rządzą. No nie, Diana?
No.
No dobra, Diana robi, a ja filmuję. A wszystko się nagrywa. <laughs> No to co? Lecimy.
Mhm.
No to nawet będzie podobne, bo chyba tą samą pszczołę nagrywasz teraz.
A teraz patrz, jak ostrość złapałam na pszczonę, to kolory są od razu lepsze.
No to co? Podczas robienia zdjęć pszczółek nam się Xiaomi przegrzało.
O, popatrz.
Nie wiem, czy widać to w kamerze.
O, właśnie się wyłączył.
O, wyłączył się.
I za chwilę znowu.
No cóż.
O, znowu. Cyk, cyk, cyk. I się wyłącza.
Nie porobimy, nie porobimy. Musimy chwilę odczekać.
Przerwa na kawę.
Przerwa na kawę. Tak, wymuszona tym, że Xiaomi trochę nam odmówił posłuszeństwa. Ile w sumie my go używamy?
Godzinę?
Z godzinę. Z godzinę używamy, więc...
Dwie, ale z przerwami.
Ale z przerwami, bo przecież mamy jeszcze inne smartfony. Także cóż zrobić? Przerwa. Na pszczoły też czasami trzeba zrobić.
To się słychać nie będzie za bardzo.
A może jednak coś będzie słychać. No.
A chorągiewka się będzie kurde ruszać. Vivo X100 Ultra. Tutaj możemy zapauzować, możemy zrobić zdjęcie, możemy też przejść na główną kamerę pod słońce. I uwaga, teraz będzie bieg. Huawei Pura 70 Ultra. Tutaj możemy zrobić zdjęcie, możemy zapauzować. Nie możemy przejść na główną kamerę. Jeszcze pod słońce i jeszcze bieg. Xiaomi 14 Ultra, przednia kamera. Tutaj możemy zapauzować, możemy zrobić zdjęcie. Niestety nie możemy przejść na główną kamerę. Teraz jeszcze pod słońce i zaraz będzie bieg.